Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Orion, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj film, można powiedzieć, taki ala dokumentalny, w którym przedstawię dziesięć, bo tyle znalazłem, najgorszych map do Farminga dwadzieścia dwa. Na samym początku oczywiście dziękuję tutaj Kapiszonowi, ala Kapiemu, z którym oczywiście sobie razem prowadzimy serię, od którego można powiedzieć korzystałem z playlist, które on tutaj prowadzi, ponieważ chłop tu nagrywa zwiedzania map do tego farminga i można powiedzieć nagrywa każdą mapę, która gdzieś tam wychodzi od polskiego autora. Bardzo serdecznie do niego zapraszam. No i przejrzałem sobie te playlisty, gdzieś tam wszystkie mapy, które do tego farminga gdzieś tam od polskich autorów wyszły i wybrałem, można powiedzieć, dziesięć najgorszych map. No a można powiedzieć miejsca od jeden do dziesięciu to nie będzie po prostu, że tam najgorsza i najlepsza, tylko po prostu po kolei odkąd gdzieś tam wyszły. No i zaczynamy od, można powiedzieć, najstarszej, najgorszej mapy, którą tutaj wybrałem, czyli mapa Boćkowo. Jest to Boćkowo bodajże, tak, jest to Boćkowo tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. No i można powiedzieć, że jeśli chodzi o opis, to za dużo on tu nie zawiera, po prostu dziesięć pól, których coś tam nie ma P D A, waga taka średnia, można zrobić w terenie, sklep dobrze ustawiony, ale nie działa. No, usunięto jakąś tam ścianę, po prostu mapa została przekonwertowana, wypuszczona, no. Jedyne co tu jest na tej mapie, no to jest ukształtowanie terenu. Poza tym to nie wiem, Kononowicz przelazł po prostu przez tą mapę. Nie ma tutaj niczego, po prostu nie ma, nie wgrałem sobie szybkiego biegania. Albo wgrałem, tylko nie wiem, inny mod i po prostu mi inaczej działa, ale mniejsza z tym. No pola to nawet są zrobione tak, że to... No na słowo honoru to, to za, aż za bardzo dobrze powiedziane. Nie ma żadnych budynków, po prostu można powiedzieć, że jest tylko takie wydzielone miejsce na, na gospodarstwo, którego, którego gdzieś tam yy, też nie ma. No i to wszystko. Mapa gdzieś tam, znaczy odcinek gdzieś tam ma na celu przedstawienie tych po prostu map, jak to wygląda, jakie mapy po prostu wyłażą i tak dalej. Nie tutaj obrazić kogoś, że jak tam ktoś tam robi. No i, i co? I na mapie tak naprawdę jest kilka pól, P D A tak jak no widać nie ma, no i, i nie ma niczego tak naprawdę. No a ja tą mapę odinstaluję i, że tak powiem, widzimy się już na kolejnej mapie. Dobra, jesteśmy na kolejnej mapie, która się zwie Bolusiowo V dwa. Może ta mapa nie należy do jakiejś tam yy, najgorszej z najgorszych, ale, ale no coś do tych dziesięciu trzeba było znaleźć. No i co? Yy, też na Bolusiowie graliśmy sobie z Kapiszonem. Była to seria tylko u niego na kanale, to jest Farminga trzynastki. W Farmingu trzynastce mapa od Bolka, no wyglądała ona, można powiedzieć, że jak na Farminga trzynastkę rewelacyjnie. W tym farmingu, no, no wystarczy popatrzeć, wystarczy popatrzeć, no. Nie jest to jednak, farming się zmienia, nie jest to mapa jednak pod standardy tego farminga.
No te wiaty też tak pododawane, oryginalne też najlepiej wyglądać nie wyglądają. Yy, jeśli chodzi tutaj o grywalność tej mapy, yy, pff, skupów w ogóle tutaj żadnych yy, nie ma w ogóle na mapie zaznaczonych. Ale czy, czy jakiś skup istnieje? Nie, nie istnieje, chociaż tutaj chyba było w ogóle miejsce na skup, bo Kapiszona widziałem, że yy, na tym odcinku gdzieś tam z zestawienia yy, gdzieś tam ten, ten skup był. Tu mnie nie ma, czyli widocznie nie pobrałem odpowiedniego modu, ale gdybym pobrał, pewnie ten skup by tutaj był, no ale mimo wszystko mapa gdzieś tam najlepiej nie wygląda pod standardy tego farminga, gdzieś tam wizualnie też trzeba się sugerować. Nie to, że mapa gdzieś tam jest mała, gdzieś tam dyskryminuje te większe, po prostu ja gdzieś tam jestem zwolennikiem dużych map, ale jeżeli mała jest dobrze zrobiona, to też gdzieś tam ujdzie, no a tutaj jak widać, no te drzewa, no pod farminga trzynastkę to było, ale pod tego farminga, no to, no to tak średnio bym powiedział, jak one tutaj wyglądają. Także no, no warto myślę, że pokazać, jak, jak te mapy tutaj wyglądają, nie? No mówię, pod poprzedniego farminga gdzieś tam jeszcze jako tako to było. No i widzimy się już na kolejnej mapie. Dobra, jestem na kolejnej mapie i tak powiem szczerze, że wbijając na te mapy, człowiek przekonuje się, jakie dziwne nazwy w ogóle te mapy mają. Gdzieś tam człowiek grając na, na normalnych mapach gdzieś czegoś takiego nie ma. I znajdujemy się na kolejnej mapie, która jest jedna z bardziej przeokropnych do tego farminga, można powiedzieć. Bo wbijając tu, to się człowiek czuje gorzej niż na jakimś Czarnobylu. Można powiedzieć, że na tej mapie tutaj to nie ma, nie ma niczego. Wszystko, wszystko zarosło, nikt tu, nikt tu, że tak powiem, nie mieszka. Ale przejdźmy tak bardziej obiektywnie. Niby jakieś tej skupy... Aha, nawet skupów nie ma, chociaż. Jest wiejski tartak, coś tu jest, ale no... Ale, ale niby jest, ale nie ma nic, niczego tak naprawdę. I gdzieś tam staram się... Aha, fajnie, że ściernisko nawet na gospie jest. Gdzieś tam staram się te mapy, można powiedzieć, obiektywnie gdzieś tam oceniać, ale wiadomo, nie zawsze gdzieś to wyjdzie, no ale gdzieś tam ściernisko na gospie, no to gdzieś tam nie jest jakieś yy, gdzieś tam obiekty, gdzieś tam nie należy to do subiektywnych opinii. No i co dość, że ciemno na mapie, niczego, nawet sarny nie biegają, no nie ma niczego, po prostu nie ma niczego, pól trochę niby jest, ale no, że tak powiem, do, do normalnego grania się to nie nadaje. Gdzieś tam na tym oświetleniu, co ja mam wgrane, jest tutaj ciemnica niemiłosierna. Kapiszon jeszcze wtedy to nagrywał chyba bez żadnego oświetlenia i też była ciemnica, także... No, no tyle w temacie, tak, no gdzieś tam łąka niby, jakieś tam supy są, coś jest, ale no... No mapa należy raczej do, do tych najgorszych. Dobra. Widzimy się na kolejnej. Jak widać, kolejną mapą jest mapa Kajrowo. No i co to, co to, co ta mapa zrobiła, że, że jest tutaj w top najgorszych? Przecież nie wygląda, można powiedzieć, jakoś tutaj najgorzej. Dobra, ustawię sobie to bieganie. Przecież nie wygląda jakoś tutaj najgorzej. Co to jest? Proszę Państwa.
Yy, ja tutaj wbijałem parę razy na tą mapę. Nie na tą, tylko na bardzo podobną. Na mapę Dolina. Tej Kapiszon miał, można powiedzieć, serię z singla z tej mapy. No i można powiedzieć, że to jest ta sama mapa, ktoś jeszcze to jeszcze bardziej zrąbał, że tak powiem. Nawet trawę tu na po-, trawa na pola włazi, ale mniejsza z tym. Yy, są dwie wersje. Albo yy, mapa Dolina była to gdzieś taki kwadrat i po prostu autor Kajrowa tą mapę poszerzył. Albo było inaczej. Albo, bo ktoś napisał w komentarzach, też nie wiem, czy chłopu wierzyć, czy nie, że w ogóle wyszła Dolina powiększona, a ten ktoś, kto wydał Kajrowo, po prostu wydał to jeszcze raz tą samą mapę tak naprawdę, także no. Średnio bym powiedział, tak średnio ten chłop to zrobił, bo dość, że to powiększenie to tak naprawdę dużo nie wnosi, samo tutaj można powiedzieć dziadostwo. Same tutaj te pola to tak naprawdę to, co Dolina wniosła. Także no, no przez to gdzieś tam ta mapa wchodzi w skład, można powiedzieć, najgorszych map, w których tak naprawdę nie ma co, nie ma co gdzieś tam polecać, no bo normalna Dolina nie miała gdzieś tam miedzy aż tak mega szerokiej, no nie. Dobra, kolejną mapą jest mapa Stara Oleśnica, która wygląda tak. I co ta mapa zrobiła, że jest w tym zestawieniu? Plik należy wypakować, no ale to już gdzieś tam druga mapa, którą gdzieś tam, no gdzieś tam nagrywam i, i coś takiego ma. Jeśli czytam tutaj opis, pisze, że średni zakręt pola trochę krzywe. No tak szczerze mówiąc, no, no lekko krzywe, ale mniejsza z tym. Jaki tutaj jest główny... Ja się kręcę. Jaki tutaj jest główny minus, że tak powiem, tej mapy? Aha, no zakończenie mapy jest takie, takie średnie, bym powiedział, ale sama mapa gdzieś tam wizualnie nie wygląda najgorzej. Gdzieś tam te malowania jako takie są. Ale z, z minusów tej mapy to na pewno to, że mapa nie posiada żadnego skupu. W opisie pisze, że jakiś error jest i skupu się nie da dodać. No, są mapy farmingowe, do których się da dodać. Jakby wszędzie error wywalało, to by żadna mapa polska nie miała skupu. Yy, co więcej, no ja gdzieś tam nie jestem modmakerem jakimś, ani coś takiego. Wiadomo, w przyszłości jakbym zrobił mapę czy coś pewnie z Reala, no to pewnie bym się konsultował z jakimiś tam, że tak powiem, yy, co, yy, od modelowania budynków i w ogóle. No bo wstydziłbym się wy-, wybra-, wy-, wydać mapy, która by nie była w stu procentach dopracowana, tak? A jednak są tacy, którzy się nie wstydzą i to jeszcze wydają, tak? Ale mapa nie należy do najgorszej z najgorszych, ale, ale gdzieś tam w tym zestawieniu właśnie przez to się Yy, znalazłem. Yy, proszę Państwa, yy, jednak będzie top dziewięć map, a nie top dziesięć, ponieważ mapa, która miała być teraz, czyli Bolusiowo V dwa Remake, remake, jak to się tam czyta. No niestety link wygasł. Także no i tak, mogę o tym wspomnieć, po prostu też dziadostwo, ale wygasło. Praktycznie to jest to samo, co gdzieś tam poprzednie Bolusiowo, to, ale i to w tytule chyba dam top dziewięć, bo skoro nie pokazuję tej mapy, no to nie ma co tutaj nikogo yy, oszukiwać. A kolejną mapą do tego farminga od polskiego autora, ależ tu lagi jeszcze mnie złapały, jest mapa Wola Gródecka. I w tym momencie z pełną odpowiedzialnością ogłaszam tą mapę najgorszą mapą do tego farminga, jaka wyszła od samego początku. Dlaczego, co z tą mapą jest nie tak i w ogóle ja nie, nie będę nawet wspominał. Aha, tu jest jeszcze dobrze, że to było tak. Dobra, mniejsza z tym. Yy, na mapie, że tak powiem, też nie ma niczego. Jest gospodarstwo, które... Mapa niby jest polska, mapa jest niby z Reala, ale znalazłem sobie... Ue, gdzie ja się tu wlazłem? Znalazłem sobie tą mapę i gdzieś tam z satelity nie przypomina ona w ogóle czegoś takiego. W ogóle co to jest? To jest niby polskie gospodarstwo. Od polskiego gospodarstwa to to nawet tego nie przypomina. Ale dobra, jeżeli ktoś uważa, że jest to polskie gospodarstwo, okej. No na mapie nie ma skupów, ale to tego nawet nie muszę o tym nawet wspominać. O mapa nie ma opisu, nawet nie wiem na jakiej stronie to było, po prostu wziąłem tutaj po prostu od razu z linka z szarego mopsa, no. Nie ma skupów, to jest raz, a jedyną atrakcję klimatu też nie ma, na dobrą sprawę. Jedyne co tutaj jest na tej mapie to jeszcze jako takie ukształtowanie terenu, ale zrobić, żeby w ogóle zrobić coś z tej mapy, no to ja nie wiem w ogóle po co takie góry tutaj wypuszczać. Jedyną atrakcją na tej mapie jest kościół, wyjęty prawdopodobnie z mapy Baszków, bo też w tym Baszkowie jest taki sam kościół, w którym tutaj grają barkę. No. I to jest jedyna atrakcja całej mapy. Także ogłaszam tą mapę najgorszą mapą do tego farminga, a my słyszymy się już na kolejnej. I tyle praktycznie budynków na tej mapie jest i tak ta mapa wygląda na dobrą sprawę. Yy, powiem ci, Kapiszonie, że musisz ty mieć, chłopie, bardzo dużą cierpliwość do nagrywania, nie tak jak mister Adamo piętnaście, gdzieś tam tylko najlepszych map, tylko po prostu, chłopie, nagrywasz mapy, że tak powiem, jakie, jakie wychodzą, to po prostu te, te mapy nagrywasz, tak? Także tutaj szanuję gdzieś tam chłopa, ja gdzieś tam jestem bardzo radykalny w ocenianiu takich map. No i kolejną niedopracowaną i zmechaconą mapą jest mapa typowa polska wieś, na której nie ma niczego, na której nawet skupu nie ma, z tego co wiem. Tak, na której nawet nie ma skupu.
Tylko jest przeokropny spalony dom, który dosyć ładnie wygląda, ale to nie o ten dom opiera się rozgrywka, tylko właśnie o skupy. Tu w ogóle nie wiem, co to jest. Tak się teraz zastanawiam, czy my tą naszą serię mieliśmy na typowej polskiej wsi, czy na y, Bolusiowie, już nie pamiętam. Ale raczej bardziej ta, ta nasza seria gdzieś tutaj z trzynastki bardziej przypominała właśnie y, Bolusiowo niż, niż tą typową polską wieś. No mapa, mówię, fajna gdzieś tam te, te, te błota, ale mówię, no to już nie jest pod standardy tego farminga. No, że skupów nie ma, no to to już jest gdzieś tam tragedia. No ktoś to wydaje, z mecha ci tą mapę i to wydaje, no to ja cię kręcę, ja cię kręcę. Przechodzimy do kolejnej. Proszę Państwa, kolejną mapą jest mapa Dziadówa. I no sama nazwa gdzieś tutaj już sugeruje, że no autor sam wiedział, że nie jest to najlepsza mapa. Uwaga, tutaj sam opis już mnie tutaj, że tak powiem, trochę dziwi i od razu tą mapę, gdzieś, że tak powiem, skierował na, do, do tych najgorszych. Uwaga. Mapa nie jest idealna, nie ma skupów, bo nie mogłem dodać. Jest parę błędów robiona przy pierwszej styczności z Giants Editorem. Jest to moja jeden mapa, a pewnie chodziło o pierwsza mapa. Nie podoba się nie grać elo. No i to jest opis, tak? A wyobrazić sobie, że gdzieś tam najlepsi twórcy map dają w opisie nie podoba się nie grać elo. To, to, to jest opis, tak? No to fajnie, fajnie. Zamiast napisać podoba się grać, nie podoba się nie grać. Ale dobra, nie, nie, nie moja sprawa. W każdym razie tak. No, nie ma, nie ma skupów, czyli nie ma niczego. Gdzieś tam same pola, no gdzieś tam wykończenia map jako takie jeszcze są. Mapa mała, czyli gdzieś tam nie pode mnie, ale to nie o to chodzi w tej serii. Po prostu mapa nie jest grywalna, bo nie ma żadnych y, skupów. Y, jedyne co tutaj jest ładnego to, to chyba ten kościół, a tak naprawdę y, no tylko mały cmentarz i, i nic na tej mapie już ciekawego y, nie ma. Tyle tak naprawdę ten chłop y, wymodził, tak? No, no, no i co, no <laughs> tak, tak to gdzieś tam wygląda. No czy przy pierwszej styczności z, z Jans Editorem, no same malowania są dość dobre, widzę, że chłop tu się nauczył, ale no, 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 nie zmienia to faktu, że skupów nie ma. Szanowni Państwo, jesteśmy na kolejnej i ostatniej, dziewiątej mapie już naszego zestawienia. I co to za mapa? Jest to mapa Kujawska Wieś. Chłopie, Orion, coś ty zdurniał do reszty, czy co? Taką dobrą, małą mapę pokazujesz tutaj? Czy to przez dyskryminację, że ty nie lubisz małych map, czy co? Nie, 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 nie. Proszę Państwa, to są kruzewniki. Yy, przed chwilą przeglądałem sobie właśnie odcinek u Kapiszona, właśnie z tej mapy. Yy, I mówię, ja cię kręcę, jaka fajna mapa mała wyszła. Chłop miał tutaj robić w ogóle serię singla, yy, tutaj Kapi, yy, z tej oto mapy. No i to tak mówię, ja cię kręcę. Ktoś tam w ogóle skomentował yy, u niego pod filmem, Yy, że to coś tam z kruzewnikami ma jakiś tam związek, nie? No i znalazłem u niego również na kanale kruzewniki. Ja mówię, patrzę po P D A, mówię to samo. Mówię to samo. Nie wiem, czy w ogóle to coś było zmienione, tylko po prostu minęło trochę czasu, prawdopodobnie, i ktoś po prostu wydał to pod swoją nazwą i pod swoim nickiem po prostu tą oto mapę. Tu w ogóle się wejść nie da. Dość, że mała mapa, to jeszcze ktoś te pola w ogóle zabarykadował. Jak można grać na te takiej, że tak powiem, na dziesięciu polach, ale ile? Na siedmiu polach, ale mniejsze, nie, na dziesięciu. Ale no, mówię, sama mapa dobrze zrobiona, elegancko wykonana, ale po prostu yy, z tego metodą mojej dedukcji wynika, że yy, ukradziona. I co? Wyjdzie top dziewięć, wszyscy gdzieś tam robią top pięć, wszyscy gdzieś tam robią jakieś... Yy, wszyscy gdzieś tam robią jakieś top dziesięć, a u mnie, jeżeli wyjdą, możecie, jeżeli ktoś ma ochotę napisać w komentarzach, jaki kolejny odcinek, z top dziewięć. Jak już tak tam, ten odcinek wyjdzie top dziewięć, to i kolejne gdzieś tam moje zestawienia też będę się starał, żeby były top dziewięć. Może z najlepszych map, może z jakichś tam modów, może z czegoś innego do farminga i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że gdzieś tam yy, coś w rodzaju top dziewięć to będzie gdzieś tam jakaś seria, zobaczymy. No i co, w tym odcinku to na tyle, ja sobie to nagrywam, jest sobota, prawdopodobnie ten odcinek będzie na niedzielę. Yy, ale i też nie wiem, jak to wyjdzie z naszą serią Polskie Chłopy, zobaczymy jeszcze. Yy, może jeszcze dzisiaj to wypuszczę, nie wiem, bo dzisiaj prawdopodobnie jak nagrywam sobota, dzisiaj być może będzie live na kanale, także zobaczymy, ale ja już nie przedłużam, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego odcinka. Aha, i zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Na razie, cześć.